Siemaneczko! Dzisiaj jest moim małym wagowym. Jedziemy na pokaz zabawek. Zorganizowany przez Mill Street Vintage Club. Tak jak mówiłem, oni dużo takich eventów robią w ciągu roku i dzisiaj jedziemy na modele. Model Toy Show. Zobaczymy, co tam będzie. Niby mają być coś z klocków Lego, jakieś zabawki stare i tak dalej. Nie wiem, nigdy tam nie byłem. Organizowane jest to co roku, ale jakoś nigdy nie było czasu, żeby jechać. A dzisiaj jedziemy i będziemy się dobrze bawić, tak? No, to widzimy się na miejscu. I jak widać, na miejscu są nie tylko zabawki, bo i breloczki, nie breloczki. Myślałem, że będą same autka, ale
Też się je wybiera.
widać nie tylko. Zobaczcie, taki jeden samochodzik siedemdziesiąt euro. No to całkiem, całkiem sporo. Tutaj mamy coś ze starszych rzeczy. Przeróżne znaki, naklejki, szyldy. Oczywiście Guinness musi być, bo tutaj wiadomo, Guinness jest wszędzie. No i mamy też i stare autka, zobaczcie. Auta pocztowe, ciężarówki, o, resoraki. Ciekawe, ile z nich znaleźli na plaży. No wiedział, to bym im trochę przywiózł, bo mam tego trochę. Ale ogólnie to dużo, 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 dużo zabawek. No i tu już wkraczamy też tam, gdzie są modele. Zobaczcie, jaki piękny szybowiec.
A tam jest helikopter.
Albo tutaj. Coś pięknego. Powiem wam, że dotychczas takie, nie wolno dotykać, Wiktorku. Takie dotychczas widziałem tylko na filmikach.
Patrz na helikopter. Chyba
Coś pięknego. Ciekawe, ile kosztuje taka maszyna. Ale na pewno sporo, sporo.
koła.
Bo to nie jest tani sport. Tania zabawa, że tak powiem, wręcz przeciwnie, jest to bardzo drogie.
Widło. To ma dwa szybko. Popatrz, jakie to
A to obejrzymy sobie tutaj zaraz coś.
O, tam kościół.
Chodź, tutaj pójdziemy. No i przeróżni kolekcjonerzy już tutaj buszują, oglądają, dotykają. No wiadomo, każdy ma tam jakąś swoją zajawkę, tak? No zobaczcie, jaka piękna wystawa zrobiona. Autko z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, spójrzcie na to. Coś pięknego. Wiktor, nie wolno dotykać, tak? Tu jest i garbusek. Zobaczcie. tysiąc dziewięćset ósmy rok.
Nie są zapas.
Spójrzcie na to. No tutaj to naprawdę już kolekcja niesamowita. Jeśli ktoś lubi, no to tutaj na pewno ma co oglądać.
Niesamowite to.
Zobaczcie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok. Coś pięknego i to w jakim stanie. Zobaczcie tam. Land Rovery, Discovery. Jest nawet Fiat.
Czekajcie, ja przejdę z tej strony bardziej. Tutaj zobaczcie. Noddy nawet jest. Pamiętacie tą bajkę? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Toż to mój rocznik. Jest i Batmobil. Ale piękny. Staramy się tego nie dotykać, bo tak za bardzo nie wolno po prostu. No szkoda byłoby wziąć do ręki i coś uszkodzić, tak? Komuś. Lecimy dalej. A tu pan akurat ma mnóstwo zabawek na sprzedaż. Jakieś ciężarówki, nie ciężarówki, ciągniki. Tu ma ustawioną całą farmę.
Co?
Płoty, nie płoty, nawet byczek się przechadza, spójrzcie.
To
Po pastwisku. Tutaj całe sprzęty.
nie bez tego.
Są i zabawki wojskowe. Któż z nas nie bawił się takimi za dzieciaka? Modele sklejane, Jezus, uwielbiałem to za dzieciaka robić.
Dlaczego te zabawki już są stare?
To była mega zabawa jeszcze, jak były jakieś, które strzelały takimi plastikowymi pociskami, to w ogóle było fajnie. Jest też coś dla fanów Harry'ego Pottera. Kto poznaje to autko i tego rudego gościa tam w tle?
Zabawki są stare.
Na pewno ktoś to rozpoznaje.
Tata, tata.
A tu zobaczcie, tutaj trochę więcej ciekawostek, bo nie tylko zabawki, ale są i menażki, i hełmy nawet.
O, popatrz jak...
No to już coś fajnego. A zobaczcie, tutaj nawet jedna z zabawek się porusza.
I have a budget and I you know, like I don't rent a mortgage.
No, tu to coś fajnego. Spójrzcie na te statki. Ale mega.
O. Tata, popatrz jaki ta...
Tu zobaczcie, jakie cudeńka. Medale. Jakieś odznaczenia.
I'm, I tell you no, I'm not too well up on them, but I, I assume like with the good quality stuff that you have, that they're authentic.
No, powiem wam, pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa. Nie, to wszystko z drugiej wojny światowej. Ale piękności.
You know what I mean? And I,
No tego się tutaj akurat nie spodziewałem.
why are you? Uh,
A ja tutaj cały czas sobie stoję, rozmawiam z tymi panami tutaj w wojskowych rzeczach.
yeah, I found uh, a car boot sale, I got a bunch of coins, and I saw not ten in the collection.
No przepiękne ma te modele, zobaczcie. Tu cała eskadra. Nawet śmigła się kręcą. No coś wspaniałego, powiem wam, że ta wystawka mi się bardzo podoba.
Can I take it out
Tu zobaczcie, jaką chłopcy wystawili farmę. No mają wszystko, i kiszonkę, i kamienie, i krówki, wszystko mają.
Tak.
I tu następna farma sobie stoi, zbudowana przez dzieci. A idziemy tutaj, bo tutaj modele sterowane są. Więc sobie popatrzymy zaraz na takie większe. Zobacz, jak tu autka jeżdżą, patrz.
Popatrz.
Tu zobaczcie. Tam koparki, nie koparki, wszystko. Tutaj jedzie ciężarówka. Zejdź z tego płotku, Wiktorku. Tu następna ciężarówka z kopareczką. Wszystko sterowane zdalnie.
On sobie puszcza je.
No, powiem wam, że niektóre sprzęty to naprawdę muszą sporo, sporo kosztować. No tam zobaczcie, macie maszynę do robienia drogi. Następną koparkę. Tam załadowana drzewem ciężarówka. O, tu zaraz będzie chyba ładowana ciężaróweczka.
A tam popatrz.
Zobacz, jak tam spycha, widzisz? Przybliżymy troszkę.
Tam jest druga ciężarówka.
No ciekawe, czy to na przykład... O, tutaj akurat ładują. Zobacz tutaj, jak ładuje pan piasek, widzisz? Zobacz. Cyk. I cyk. I ład załadowany. Powiem wam, że sam by człowiek wziął takiego pilota i się pobawił tym. I cyk. I następny załadowany. Tam chłopiec <clears throat> podgarnia piasek. No przepiękny. Zobaczcie, przecież to jakby tak z bliska zrobił zdjęcie. Gdzieś na drodze. <clears throat> To by się człowiek nawet nie kapnął, że to zabawka. No tu jedna załadowana już sobie jedzie w inne miejsce, a tam do ładunku podjeżdża następna. I zobaczcie, tutaj zaraz będzie rozładunek. Cyk.
Tu, tu popatrz, tam koparka ma.
I zobaczcie, smyk.
Tam jest następna koparka. Tata.
Tam operator koparki bardzo zajęty, już ładuje kolejną ciężarówkę. No i zobaczcie, wywrotka, smyk.
A ja
Zobacz, jak wysypuje piasek, widzisz? I rozładowana. Zobaczcie, kolejne sprzęty tutaj, wszystko sterowane na pilota. No, przepiękne ciężarówki, no, koparki z wymienialnymi nawet łyżkami, no zobaczcie na to, nie? Przecudne. No tylko mówię, no to jest wszystko tak drogie. Tutaj zobaczcie, jakie wystawy pięknie porobione. Tam zbierają sianko. Tutaj sianko przewożą. No, powiem wam, że naprawdę z tych zabawek to można sobie złożyć taką farmę, że szok. Tutaj sterowane może nie są, ale też są całkiem ładne. Przeróżne ciężarówki. Pięknie zrobiona wystawa.
tato ma.
A tu mamy na przykład już modele wyścigowe. Tak wyglądał oryginalnie. A tutaj zobaczcie, no jego model, tak? Oczywiście każdy detal odwzorowany tak jak trzeba. Coleman Bros. A tu jeździł mój znajomy. Właśnie jeździł w Porsche Cup kiedyś. Muszę kiedyś z nim po prostu porozmawiać, niech trochę nam o tym opowie. Ale to Rob Coleman jeździł. Tutaj też jeszcze autka wyścigowe, kontynuowane. Wiktor, nie dotykaj, zostaw. Zostaw, nie wolno dotykać. Cała fura autek.
Przestań gadać.
A z drugiej strony farmy. Zobaczcie, ile tego wszystkiego tu jest.
Szok. Powiem wam, że jestem tu pierwszy raz na tym i podoba mi się to. Zobaczcie, jakie narzędzia. Szpadle, młotki nawet. O, opowiem wam, że to ciężki ten młotek. Kilof.
Nie dotykaj.
To nie wiem, jakaś siekiera. Tutaj o, kowadło z młotem nawet jest. Jest i kosa, kurde.
Nie dotykaj ty.
A tu zobaczcie. Model młockarni napędzany pasem przez ciągnik.
Wow!
No, coś ciekawego naprawdę.
Tata, jaki fajny!
A tu nawet mają małe kawałki torfu, żeby było to realistyczne. Zobaczcie. No coś fajnego. Naprawdę tu ma pan bardzo stare i bardzo fajne rzeczy. Grabiarki, przetrząsarki. Przeróżne rzeczy. A tutaj już znowu też modele wojskowe. Czołgi, nie czołgi, samoloty. Zobaczcie, to wszystko modele do sklejania są akurat tutaj. Ale ma tego naprawdę całkiem, całkiem sporo tutaj pan. Tu kontynuujemy. Jedna strona ciągniki, farmy, wystawy konne. A tam dalej też będą samoloty, więc też pójdziemy zobaczyć. Ale na razie idziemy sobie tutaj. Wiktor, nie dotykaj proszę, bo nie wolno. Tutaj kolejne fury wyścigowe. Ale tutaj tego jest. A tam też coś chyba, jakaś kolejka. Idziemy zobaczyć, chodź. Tak, fajna wystawa, tutaj też kolejeczki, zobaczcie. O, zobacz, Tomek. Widziałeś?
Co?
Tam nawet wóz strażacki gotowy do akcji.
Kopać.
Nie wolno dotykać. Zobacz, jakie fajne tunele, nie tunele, wszystko. No naprawdę jest to... O, coś przyjechało, zobacz.
To jest Jest pociąg.
Nie dotykaj. I zaraz wjedzie do tunelu, zobacz. I pojechał. O kurczę, no widziałeś to? A tutaj taki mały jeździ, zobacz. Chodź na ręce do taty.
Gdzie?
Tu. Taki mały, widzisz?
O!
A tamten pojechał tam dookoła, dookoła, daleko. A tutaj pan składa jeszcze swój model, widzisz? Zobacz, jaką ma piękną tarczę zrobioną, planszę całą do jazdy. Zobacz, teraz postawi wagoniki. Widziałeś to?
O!
A tu pojechał jeszcze inny, zobacz. <laughs> Do tyłu, widziałeś?
Jest? Ściągaka.
Nie tylko plastik, nie tylko samochody tutaj są. Spójrzcie na to.
Tu mogą być fasą wody.
No czy nie jest pięknie to zrobione? A to wszystko jest zapałek. Wszyściuteńko jest zapałek. Mój znajomy w Polsce kiedyś robił takie rzeczy.
Tata, fasą wody.
I miałem taką wieżę Eiffla właśnie w Polsce. Było to piękne. Zobaczcie na ten wóz. Oczywiście nie jest zapałek akurat, ale cała reszta. No spójrzcie sami. Mega. Po prostu coś pięknego.
O! Następny pociąg!
Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wykonane.
Następny pociąg, tata!
Jaka ciężarówka.
O!
I zaraz wam pokażę coś jeszcze. Spójrzcie na to. Nie wiem, mi to przypomina jakiś meczet albo coś, ale no jest to coś pięknego.
O. O.
Taj Mahal, no czyli się nie pomyliłem.
A gdzie jest powietrze?
Zbudowane w dwa tysiące siedemnastym roku. No coś pięknego, nie uważacie?
Tata, popatrz.
Dużo pracy na pewno w to włożone. Tutaj takie mniejsze modele samolotów, ale też widać niektóre robione z klocków Lego. Airbusa i Boeinga i Concorda nawet.
Tu chcesz
No ten to chyba nawet sterowany na pilota, ten helikopter, jeden i drugi mały. Oczywiście kolejna farma. No cóż innego by tu mogło być w okolicy, jak nie farmy. Tu mam.
To
I mamy nawet zabawki cyrkowe. Zobaczcie.
cyrkowe. Zabawki cyrkowe.
Największy europejski cyrk. Tutaj Oxford, tutaj Bele. Zobaczcie, jakieś klauny, nie klauny. Wiktor, proszę cię, uważaj troszkę. Spójrzcie, i słoniki, nawet namiot cyrkowy.
O, tam jest cyrk. Tam jest cyrk.
No fajne, też fajne, powiem, że takie niecodzienne.
Tata.
Pan tutaj postanowił jedną zabawkę dla Wiktora nakręcić.
Handża.
<laughs> How old is it? Oj. How old is this piece of...
Was very old. Very old.
I klaun sobie tańcuje. Pozytywka. No wiadomo, Wiktor najbardziej zainteresowany tutaj zabawkami, które się cały czas ruszają, jeżdżą i tak dalej, więc wróciliśmy do koparek.
Pracują.
Tak, no pracują. Widzisz, jak tam koparka ładuje dużą ciężarówkę? Zobacz. Tam spychasz, tu ciężarówka, tam następna koparka pracuje. No fajnie, fajnie.
A patrz.
Jedzie tu koło nas teraz. Scania. Zobacz.
Tata.
Na odchodne jeszcze mały wyhaczył ciasteczko i lecimy do domu. Thank you very much. Miał być goferek, ale niestety goferków dzisiaj nie ma.